Nie ma potrzeby suplementować, a tym bardziej sprawdzać poziomu witaminy D3, powiedział najgorszy lekarz. Dlaczego przed prawie każdym zabiegiem wszczepienia implantu sprawdzam poziom witaminy D3 we krwi? Bo to może decydować o sukcesie albo porażce leczenia. Witamina D3, tak zwana witamina słońca, to klucz do prawidłowej integracji implantu z kością. Bierze udział w ponad 200 reakcjach metabolicznych, które odpowiadają m.in. za integrację i zrastanie się implantu z kością. Szokujący fakt, nawet 97% osób w krajach uprzemysłowionych ma niedobory witaminy D3, a bez niej twój organizm nie potrafi prawidłowo wykorzystać wapnia i mineralizować kości wokół implantu. Dlatego przed każdym zabiegiem zalecam badanie 25(OH)D. Poziom powinien wynosić minimum 50 nanogram na mililitr. Jeśli masz mniej, suplementujemy. To proste działanie może znacząco zwiększyć powodzenie implantacji. Pamiętaj, sukces leczenia to suma szczegółów. Implant to element całego organizmu, który musi prawidłowo funkcjonować. Chcesz dowiedzieć się więcej o przygotowaniu do zabiegu wszczepienia implantów? Obserwuj mój profil i pamiętaj, zdrowe zęby to dłuższe życie.